Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czytaniu dla wagi na miesiąc styczeń. E, moi drodzy, projekt kropka nemoon to jest nazwa mojego Instagrama, zatem zapraszam Was, wrzucam tam wcześniej kolejność znaków czy jakieś takie ogłoszenia. E, również chciałabym Was po-, chciałabym Was poinformować o tym, że czytania na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty są wykonane, ogólne, zapraszam na kanał, ale też już nie przyjmuję, e, zamówień, już mam full, że tak powiem, na czytania roczne. Do końca stycznia je będę wykonywać. Mam jeszcze kilka zapasowych wiadomości mailowych, zatem będę się do Was na pewno odzywać, jeśli pozwalniają się miejsca, ale w tym momencie już nie przyjmuję zamówień, ale możecie korzystać z pytań. Odpowiadam na pytania prywatnie oraz robię rozkłady partnerskie. Okej, drogie wagi, zobaczmy, co tutaj dla Was w styczniu. Co dla wagi w styczniu? Waga, miesiąc styczeń. Osiem buław, kapłanka, dziewięć buław. Bądźcie ostrożni, nie ufajcie wszystkiemu, co do Was przychodzi, czytajcie między wierszami, bo karty pokazują, że tutaj jakieś sprawy mogą wychodzić na jaw, ujrzeć powoli światło dzienne, ale nie wszystko jest jasne, zatem zanim powielimy wiadomości, informacje, zastanówmy się. Tutaj trzeba jakby być ostrożnym też w, w tym, co mówicie, bo jakieś tajemnice mogą zdradzone zostać, niechcący zresztą. Dobrze, wagi drogie, co tutaj mam dla Was? Karta kochanków. Partnerstwo wychodzi na pierwszy plan w tym miesiącu. Co jest wyzwaniem? Sześć denarów. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Cesarz. Przeszłość. Śmierć. Co w Waszej głowie? Wasze dążenia. Król mieczy. Co nadchodzi zatem? Cztery denary. Wasze nastawienie. Cztery kielichy. Otoczenie. Dwójka denarów. Wasze nadzieje lub obawy. Osiem denarów i w rezultacie Wszechświat. Dobra, sprawa rozwiąże się na pewno w tym miesiącu, ale słuchajcie, tak jakoś tu jest tak... Powiem tak, teoretycznie sprawy partnerskie wychodzą na pierwszy plan, czy to jest partnerstwo biznesowe, czy rodzinne, czy związkowe. Natomiast wokół pieniędzy, wokół domu, bo tutaj jakby te sprawy nawet nie tyle co gospodarstwa domowego, ale pieniędzy wychodzą mi na pierwszy plan. E, umowy zresztą na przykład o mieszkanie, coś takiego mi się rysuje, że tutaj trzeba będzie trochę się pochylić i wy wagi jesteście trochę na nie, ale poważne te decyzje tutaj są, bo ten cesarz u podstawy jest zobowiązaniem, to jest ten, który właśnie tworzy ten dom, tworzy te fundamenty, zatem tak bardzo praktyczny miesiąc przed Wami, ale wy coś, wy jesteście w czymś na nie, bo czwórka kielichów albo czujecie się nie, Niezbyt wzięci pod uwagę na przykład przez partnera, albo Wy jesteście na nie w ramach tego, co partner chce Wam zaoferować. Czy ta osoba, z której dotyczy ta sytuacja, bo mamy dwójkę denarów, czyli tutaj albo ktoś w Waszym otoczeniu się waha, albo Wam daje jakąś propozycję, ale Wy tak no niekoniecznie, no zobaczymy. Wypadł wisielec. Karty proszą, żeby tutaj starać się spojrzeć na tę sytuację z innej perspektywy, czego w czwórce kielichów zawsze brakuje. Dobra, za- o! Czekajcie, bo mi tu lecą karty. Zaczynam od cesarza. To jest, cesarz jest kartą zobowiązania. To jest lojalność, to jest budowanie fundamentów, to jest relacja z szefem, z mężem, to jest, jeżeli związek, tak, zobowiązanie, to takie bardzo przyziemne, czyli na przykład zamieszkajmy razem. To jest takie bardzo zdecydowane działanie. Cesarz zawsze z chaosu robi porządek. Więc o co tu chodzi z tym cesarzem? No jest szóstka denarów, to jest karta, którą macie na wyzwaniu, więc ja od razu do niej przechodzę, ale najprawdopodobniej chodzi na przykład o podział majątku. O co chodzi? To jest na wyzwaniu szóstka denarów, czyli równowaga w dawaniu i braniu. I jest dziesięć mieczy. W ogóle bym się nie zdziwiła, gdyby w tym miesiącu jakby problem pojawił się wokół kwestii właśnie podziału majątku, pieniędzy, czy mamy wspólne konto, czy osobne i tak dalej. Bo tutaj te sprawy praktyczne wychodzą na pierwszy plan, a dziesiątka mieczy z reguły obok szóstki denarów pokazuje mi, że jakby układ nie jest dla Ciebie korzystny. Więc to mamy na wyzwaniu. I teraz tak, karta kochanków chodzi o relacje. O relacje jakie? Czwórka buław. O relacje z, z osobami, z którymi tworzycie gospodarstwo domowe. Albo środowisko pracy, bo czwórka buław jest taką kartą, gdzie powinno być bezpiecznie i stabilnie, czyli tworzę tą z kimś. I to jest ten cesarz, który też jest czwórką de facto, ale tu nie ma równowagi, bo karty pokazują, że ktoś może nie chcieć się angażować w pełni, chociaż otoczenie jakby jest skore na kompromis, to tak jakby wy niekoniecznie, ale zobaczymy, z czego to wynika. Okej, przeszłość, śmierć i trójka denarów. Tutaj jakieś układy już miały miejsce, rozwiązanie układu. Może już próbowaliście w jakiś sposób się dogadać z osobami naokoło was, które są zaangażowane w tę sytuację. Tylko że tutaj jakby warunki tej relacji, tejże sytuacji się zmieniły. I teraz z tego tytułu trzeba się zastanowić, co dalej, bo tu nie wiem, mogło być, nie wiem, ach, jakiś taki Yy... biznes, gdzie są trzy osoby, mamy trzech właścicieli na przykład, jakaś spółka i jeden nam się stracił i my musimy to teraz między sobą podzielić. Takie sytuacje tu widzę. W waszej głowie król mieczy, zatem wy kierujecie się czystą wiedzą, prawem, chcecie mieć jasną sprawę, podchodzicie bardzo logicznie i rozsądnie do rzeczy. I jest księżyc. Waga chce jasności, waga nie chce tajemnicy, waga chce, żeby kawa na ławę. Wy próbujecie coś wyjaśnić, wy próbujecie coś zrozumieć. I jest czwórka denarów i to jest taka karta, która mówi o tym, że no najzwyczajniej sprawy mogą dotyczyć... W... O, patrzcie, jeszcze taka płanka w tle, kurczę, no, musicie uważać.
Ta czwórka denarów, sprawy najzwyczajniej mogą dotyczyć naprawdę relacji domowych, domu jako budynku, wspólnej firmy, ale to jest też taka karta takiego wycofania, takiego zamknięcia, że ja nie chcę się otworzyć, że ja nie chcę w to dać swojego wkładu. Jest wszechświat, to jest ta karta. Wydaje mi się, że tutaj i tak trzeba będzie tę sytuację rozwiązać, bo karta wszechświata jest tak naprawdę trochę przeciwieństwem czwórki denarów. Bo wszechświat to już mam doświadczenie, mam wiedzę, załatwiam, ogarniam i jestem wolna od sytuacji. Może być też tak, że właśnie doświadczenie powoduje to, że wy się tak jakoś tu trochę wycofujecie. Dlaczego wy jesteście na nie z czwórką kielichów? Ósemka kielichów, wy nie ufacie tej osobie, z którą jesteście w tym gospodarstwie, w tym domu. Ja nie wiem, może was ktoś zachęca, żeby wziąć wspólny kredyt na mieszkanie, tak? I wy nie ufacie tej osobie, dlatego że ta osoba już kiedyś na przykład odeszła, was zostawiła, albo myślicie wy o odejściu. Jakby tu nie ma zaufania, to jest takie poczucie, ja nie wierzę, że tego nie zostawisz na mojej głowie. Coś takiego mi się rysuje, albo też doświadczenie nauczyło mnie, tak? Albo im bliżej jakiegoś zobowiązania, to sobie zdajecie sprawę, że ja tego nie chcę. Bo to jest podświadome. Czwórka kielichów, ósemka kielichów, ja nazywam te karty zawsze kartami kompas. Czwórka kielichów, czuję dyskomfort, nie podoba mi się, nie chcę się na to godzić. Ósemka kielichów, czuję, że to nie jest dla mnie. Czasem ciężko to wytłumaczyć racjonalnie. Czasem to jest irracjonalne uczucie, ale to gdzieś tam trzeba temu zaufać. W otoczeniu jest dwójka denarów yy, i jest dziewięć denarów, więc ktoś Wam tutaj coś proponuje i rzeczywiście ta osoba jakby kieruje się czysto materią, a przede wszystkim yy, swoim zyskiem. Nie mam tutaj informacji, żeby ta osoba chciała Was odszukać, ale to jest tak jakby, nie wiem, ktoś prosi, żebyście poręczyli mu za kredyt, albo otwórzmy ten biznes, zobaczysz, że będzie super. Ta osoba nie myśli do końca o Was, potrzebuje chyba kogoś do tego, co chce zrealizować. Wy macie wątpliwości i ja myślę, że nie bezpodstawne. Teraz tak, Wasze nadzieje lub obawy, ósemka denarów, pięć denarów. Wy uważacie, że nie ma podstawy, że ta osoba nie jest odpowiedzialna najprawdopodobniej, albo cała ta sytuacja, albo propozycja, że to nie jest odpowiedzialne, że to nie jest praktyczne, że tu będą straty. Wy macie obawę, że nieważne jak się zaangażujemy, albo na przykład, że ja się tylko zaangażuję, a ty nie i zostanie to na mojej głowie. Najzwyczajniej chyba boicie się, że zostanie cała sprawa na waszej głowie, że za duża odpowiedzialność. W rezultacie jest wszechświat i jest as mieczy, także decyzje do końca miesiąca zostaną yy, zgodnie z Wami podjęte, bo wszechświat mówi: stawiaj na to, gdzie Ty czujesz wolność i nieskrępowanie. Ósemka buław, umiarkowanie, rozmowa, ustalenia. Ja bym nie wchodziła tu na pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale zobaczymy, co karty doradzają. Wy musicie zaufać sobie, bo intuicja Was nie oszukuje tutaj, tak czuję. Jeśli chodzi o znaki, yy, mamy strzelca, mamy skorpiona, mamy wodnika, mamy raka, mamy ryby. Znaki stałe, lew, byk, skorpion, wodnik ogólnie i jest baran u podstawy. Dobra, oczywiście Was tak z tym nie zostawię, dopytamy trochę.
Czy możecie ufać tej osobie albo tej propozycji, bo to może być też propozycja pracy, tak? To propozycja wejścia w relację jakąś, natomiast ta osoba raczej kieruje się swoim zyskiem, ale widzi potencjał. Czy Wy możecie ufać tej osobie? Czy waga może ufać tej osobie? As buław. To jest osoba troszkę działająca w impulsie, to jest też osoba, która może działać pod wpływem chwili, zatem to nie jest tak, że mamy jej nie ufać, ale to jest osoba, która może mieć problem rzeczywiście z wytrwaniem, bo wspomniany zapał może się aktywować. E, tutaj doświadczenie jest też ważne, które macie z tą osobą. Czy ta osoba jest w stanie wytrwać w, w tym postanowieniu? Karta gwiazdy. Myślę, że tak, ale tutaj też jakby to są takie... Z kartą gwiazdy my też idealizujemy. Czy ta osoba praktycznie jest w stanie wytrwać? Paź kielichów. Uważam, że brakuje tej osobie doświadczenia w tym, co chce z Wami tworzyć, robić. To jest takie idealistyczne spojrzenie trochę. Natomiast nie mam informacji, żeby ta propozycja, nie wiem, pracy, czy to, co Wam ta osoba chce zaoferować, żeby było dla Was złe, ale jest idealistyczne. Hmm. Czy, czy warto w to wchodzić najzwyczajniej? Czy warto w to wchodzić? Za siedem buław, przeciw, paź mieczy, rada, dziesięć mieczy, nie. Nie. Siódemka buław, yy, chroń siebie, chroń siebie, nie odpuszczaj, wiesz, co ci chodzi po głowie, wiesz, co może nie wyjść. Przeciw, paź mieczy, kontakt. Niekonie-, ta osoba jest idealistyczna, może też pod wpływem chwili działać i pewne rzeczy idealizuje, nie wszystko jest szczere przez to, bo może się jej coś wydawać, że coś jest piękne i tak to przedstawi, niekoniecznie jest. Paź mieczy też, no nie, szczególnie jeżeli umowa jest dla Was niekorzystna, dziesięć mieczy w rezultacie, czasem lepiej odpuścić, naucz się na błędzie, nie bez powodu czujesz, że masz tego nie robić, czymkolwiek to nie jest i to przychodzi od osoby zaufanej. Także waga musi zaufać sobie i odsunąć się najlepiej od tego. Za mało informacji macie, za mało wiedzy tu jest i za mało doświadczenia. E, czy ta sytuacja, ta, to co Wam proponuje ta osoba, nie wiem czym to będzie, czy to ma realny potencjał? Straty. Potencjał ta sytuacja ma, ale karty pokazują, że może braknąć zaangażowania yy, jednej ze stron, że ktoś może próbować tutaj forsować swoje pomysły i idee yy, i że są straty z tego tytułu. Sama sytuacja, tak, propozycja ma potencjał, czy to jest wybudowanie domu, czy praca. Natomiast nie z tą osobą. Nie z tą osobą, po prostu. Poczekajcie. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, poczekajcie, czas Wam pokażę. Bo tutaj problem jest wokół osoby. No, to tyle. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.